Oto ten cmentarz jest zadbany, ale ktoś o to dba, ktoś tutaj pracuje. Tutaj jest mur, a za nim ulica. A tutaj właśnie, tak jak wspomniałem, droga krzyżowa, 11. stacja. Jezus przybijany do krzyża. Wszystkie groby mają symbole krzyża, albo zdecydowana większość, ale są również takie, które budzą pytanie. Na przykład ten, co oznacza ta gwiazda, a może to krzyż, krzyż, od którego wychodzą promienie. Tak bym to tłumaczył. Tutaj nie ma wątpliwości, jest krzyż. Ale tutaj z kolei, co znaczy ta grafika? Kim jest ten człowiek wyglądający na Azteka, ma podniesione ręce? Wydaje mi się, że to taka nowoczesna formuła orantes, tego, który się modli, modlącego się człowieka. I znów taka nieporadna pieta, ponieważ nie zawsze artyści to wykonywali te rzeźby. Ważne, że odwołuje się do czegoś, co go przekonuje, co jest jego słowem o śmierci, a więc i o życiu. Tak samo jak i to drzewo oliwne, które tutaj widzicie, ono też jest w kształcie krzyża, a więc inaczej się je odbiera, właśnie dlatego, że posiada ten kształt. Podobnie jak tutaj, tutaj jest krzyż i zapatrzony człowiek, który klęczy, wygląda na Dawida, ponieważ ma lirę w ręku i śpiewa. Śpiewać można również po śmierci. A może to jest ważna wiadomość odnośnie życia wiecznego. Właśnie śpiewanie i właśnie wpatrzenie w krzyż i lira. Rzeczywiście cmentarz mówi dużo o życiu, o żyjących.